Dobry wieczór Państwu, witamy na konferencji prasowej po meczu G K S Tychy Zagłębie Sosnowiec. Spotkanie zakończyło się remisem jeden do jednego. Razem z nami trener drużyny gości, pan Krzysztof Dębek, którego poproszę o pomeczowy komentarz.
Witam serdecznie. Wywozimy punkt z trudnego stadionu G K S-u Tychy, natomiast okoliczności, w jakich to, w jakich ten mecz się zakończył, czyli ostatnia akcja i strata bramki, każe myśleć, że te trzy punkty straciliśmy. Natomiast ci, co oglądali cały mecz, dobrze wiemy, jak było to dla nas trudne spotkanie i, i, i trzeba z pokorą przyjąć ten, ten punkt i wyciągnąć wnioski z tego, co działo się w drugiej połowie. Dla nas, a szczególnie dla mnie w obliczu pracy w Zagłębiu, było to bardzo trudne spotkanie i trudny start, jeżeli chodzi o to, że nie rozegraliśmy żadnego meczu sparingowego dotychczas, tak więc nie wiedzieliśmy, jak w takiej walce sportowej w przeci- z przeciwnikiem z zewnątrz, bo gry wewnętrzne nie oddawały tego wszystkiego, jak zachowamy się, jak będziemy wyglądali. Ponadto długa przerwa i rozbrat z piłką e, też pokazał, że gdzieś e, mieliśmy pewne mankamenty, jeżeli chodzi o to, co działo się w drugiej połowie. Z pierwszej mogę być zadowolony. Wypracowaliśmy kilka ciekawych stałych fragmentów, kilka dogodnych sytuacji do zdobycia, do zdobycia bramki, potem rzut karny, tak więc ta połowa jest na zaliczenie. W drugiej natomiast, czy to taka podświadomość obrony wyniku, czy też troszeczkę mm, pewne problemy z konstruowaniem akcji, z dłuższym posiadaniem piłki spowodowały, że ta przewaga G K S-u była przygniatająca i tutaj trzeba im oddać to, co zrobili w drugiej połowie i, i na tą bramkę zasłużyli. Co nie zmienia faktu, że strata w ostatniej akcji meczu boli i to tyle co do komentarza.
No, trudno, trudno tak na gorąco co, coś konkretnego powiedzieć i, i analizować. Mogę tylko powiedzieć, że pierwsza połowa w naszym wykonaniu była, była taka sobie. Z czego to się brało, trudno teraz powiedzieć. Myślę, że trochę, trochę mieliśmy, nie wiem, po, po takiej przerwie też może, może presja, może to, że, że przeciwnik też dosyć, dosyć aktywnie grał i próbował, próbował z nami, z nami grać w piłkę i, i stwarzać sytuację. Mimo wszystko no, nic nie wskazywało na to, żebyśmy stracili bramkę. No, taką przypadkowo właściwie po dalekim wykopie brak, brak komunikacji między zawodnikami, no i tracimy taką niepotrzebną. Ten karny nie wiem, czy był, bo tak, tak naprawdę nie, nie, nie widziałem tej sytuacji, to nie mogę ocenić, no ale jak, jak sędzia gwizdnął, no to widocznie, widocznie był.
No i myślę, druga połowa była naprawdę w naszym wykonaniu bardzo dobre. Te zmiany, które, które zrobiliśmy, na pewno, na pewno wniosły wiele, wiele ożywienia. No i, i wreszcie widać było, że graliśmy trochę bardziej z rozmachem, bardziej ofensywnie. Szuka-, zresztą nie mieliśmy później już wiele do stracenia, natomiast tak jak mówię, no pierwszy mecz trudno, trudno to wszystko ocenić. Cieszę się, że jeszcze w końcówce zostaliśmy no właściwie nagrodzeni, bo drużyna zasłużyła może nawet na więcej jak na ten punkt, <clears throat> jeżeli chodzi o, o pierwszą, o, o, tą, o drugą połowę. No ale jak to się mówi, pierwszy, pierwszy mecz po takiej długiej przerwie myślę, że nie było najgorzej.
Dziękuję bardzo. Nie ma oczywiście razem z nami dziennikarzy, ale otrzymaliśmy od nich kilka pytań drogą elektroniczną. Redaktor Maciej Grygierczyk z Katowickiego Sportu pyta trenera o nieobecnych zawodników. Czy na braku Monterde, Keona Daniela Lewickiego i Szeligi zaważyły tylko kwestie zdrowotne? Jaka jest szansa na to, że któryś z nich będzie do dyspozycji na niedzielny mecz z Chojniczanką?
Znaczy, <clears throat> ja, ja nie będę się odnosił do poszczególnych zawodników, bo tak naprawdę my wiemy, my wiemy dlaczego nie było. Na, są też kontuzje, oczywiście jakieś drobne urazy, dlatego nie, nie chcieliśmy ryzykować w dwóch, w dwóch przypadkach, a, a ten, no musiałem, mam kadrę dosyć szeroką, dwudziestu zawodników może, mogę powołać, no i zdecydowałem się na tą dwudziestkę, dlatego tutaj, ten, tak, tak jak powiedziałem, by, byli zawodnicy, którzy są lek, lek, mają lekkie urazy, ale to nie jest nic poważnego, ale nie chcieliśmy ryzykować. Natomiast dwóch zawodników nie, nie znalazło się po prostu w kadrze meczowej.
Mamy także kilka pytań od kolejnego reprezentanta katowickiego sportu, Jurka Dusika. Czy gra G K S-u Tychy w drugiej połowie była wyznacznikiem możliwości tej drużyny?
No ja myślę, że nie, nie całkiem. Ja, ja uważam, że y, graliśmy naprawdę dobrze, ale, ale ten możemy i, i, i będziemy grać lepiej, tak, tak, bo, bo jednak, tak powiedziałem, no to powodem jest duża przerwa. Oczywiście można, można dyskutować, ja tutaj nie, nie ten, nie stronię też od, od jakiejś tam refleksji też w moim kierunku, w sensie tym, że jak ustawiłem, czy wystawiłem w pierwszej połowie i ja tutaj nie mówię, że zrobiłem to optymalnie, bo, bo na pewno ta pierwszej połowie nie było, zespół nie był ustawiony optymalnie i to tutaj nie będę, nie będę czarował i będę mówił, że jest inaczej, natomiast to jest to, co jest dla nas ważne, to my wiemy, że mamy jakość też na, na ławce rezerwowych i, i ci zawodnicy, którzy weszli, po prostu zro-, zrobili naprawdę, do, do, zagrali bardzo dobrze i, i, i myślę, że o to chodzi w drużynie jak, jak najbardziej i ten, i my mamy, my mamy jakość i, i myślę, że z każdym meczem, mam nadzieję, będziemy, będziemy, będziemy grali lepiej.
No i drugie pytanie dotyczy właśnie ławki rezerwowych. Zawodnicy z ławki zadecydowali, zdecydowali o wyrównującym golu. Czy to jest potwierdzenie tego, że ławka jest siłą tego zespołu?
No oczywiście, ja myślę, że już w Krakowie widzieliśmy, że właściwie ci, którzy weszli w drugiej połowie, jak to się mówi, napędzali drużynę i, i, i ten wyrównaliśmy. Tak samo dzisiaj.
Ja bym chciał, żeby tak było od początku, ale, ale tak jak powiedziałem, to był pierwszy mecz i dla mnie był to też może taki, powiem brzydko, test, bo, bo, ten, bo, bo, te, bo te mecze wewnętrzne, te, te, te gierki to jednak nie dawały pełnego obrazu możliwości poszczególnych zawodników. Było bardzo ciężko w tak krótkim okresie wszystko dokładnie, dokładnie jak to ocenić zawodnika, jego przydatność i tak dalej. Z drugiej strony, no, tak jak powiedziałem, jesteśmy zespołem i, i po to, po to mamy taką kadrę i co mnie cieszy, że możemy, możemy zmienić i, i to z dobrym skutkiem.
Kolejne pytanie do Jurka Dusika. Czy przed następnym spotkaniem z Chojniczanką będzie miał Pan znów duży ból głowy, wybierając wyjściową jedenastkę?
<laughs> Nie, nie, ja nie będę miał. Znaczy, to nie chodzi o ból głowy. Ja, ja myślę, że tak powiedziałem, no, są zawodnicy, mo, ja mam nadzieję, że jak, jak wystawię i będzie lepiej od, od, od pierwszej minuty. Z, z drugiej strony no, mecz trwa jednak, jak, jak tradycyjnie mówiąc, ponad dziewięćdziesiąt minut i, i tutaj teraz ból głowy. No, nie, nie jest łatwo na pewno przy tak dużej kadrze i, i ten, i dosyć wyrównanej znaleźć, trafić je, tą jedenastkę tak, żeby, żeby naprawdę funkcjonowało i żeby, żeby, a chociaż z drugiej strony no po to, po to są zmiany, dlatego no, bólu głowy nie będę miał. Ja, ja wolę mieć jednego zawodnika więcej jak, jak mniej.
I ostatnie pytanie. Czy remis wystarczy jako prezent na urodziny prezesa Bartnickiego?
No, to już, to już, to już jest pytanie do prezesa Bartnickiego. Ja myślę, że ja myślę, że ten sytuacji, w jakiej zdobyliśmy ten punkt, to znaczy w ostatnich sekundach właściwie, to myślę, że prezes nie, nie, na pewno nie będzie szczęśliwy, ale, ale, ale przyjmie ten punkt jako, jako prezent i, i, no, i jak to się mówi, musimy szanować i cieszyć się, że, że zdobyliśmy w końcówce zasłużenie zresztą ten punkt. No i jakby nie było, jest, nie jest to pełen prezent, ale my się w, w niedzielę mamy znowu szansę, żeby, żeby to nadrobić.